Cześć! To jest druga część filmu z serii pytania i odpowiedzi. Tym razem będą one bardziej życiowe i dotyczyły też mojego życia osobistego, bo tych pytań pojawiało się um, raczej najwięcej, więc może dowiecie się czegoś więcej o mnie. No i po prostu poznamy się lepiej. Zaczynamy! Czy od początku nagrywałam filmy z myślą o zostaniu vlogerką i skąd w ogóle pomysł na vlogowanie? Um, ja wyszłam z założenia, że trzeba pracować nad swoimi słabszymi stronami i w pewnym momencie, kiedy mm, zmieniałam pracę i była to dosyć niefortunna zmiana na gorszą pozycję, ja w tym czasie oglądałam wielu podróżników i jakby zawsze im zazdrościłam takiego życia i przygód, więc akurat wtedy leciałam na Dominikanę, pierwszy mój wyjazd gdzieś tam poza Europę chyba, więc w tym samym dniu kupiłam kamerę i zaczęłam nagrywać. Wcześniej miałam, mogłam oczywiście robić to telefonem czy jakimś GoPro. Właściwie nawet to robiłam, ale nigdy te filmy nie powstały, nie zostały złożone w całość i wrzucone na YouTube'a. Ale początki były dosyć straszne. Ja zupełnie nie wiedziałam, jak mówić do kamery, co mówić, jak zainteresować widzów, jak robić ujęcia. No tego trzeba się było nauczyć. Myślę, że właśnie najgorsze było to oswojenie się z kamerą, ponieważ no ja nie jestem osobą, która dużo mówi gdzieś tam w towarzystwie, w grupie. Zawsze wolę spędzać czas z kimś jeden na jeden, żeby porozmawiać. No tak, taki typowy, wiecie, introwertyk przyjazny, ale z czasem, jak widzicie, myślę, że to wychodzi mi coraz lepiej i myślę, że to była na pewno bardzo dobra decyzja, żeby zacząć tą pracę nad sobą. I tu jeszcze tak wspomnę, że wiele osób jakby chce zostać youtuberem, żeby zarabiać pieniądze i to nie jest w tym nic złego, ale no ja wyszłam z, zupełnie z innego założenia. To, że stało się też to również moją pracą, to no to też się bardzo cieszę. <laughs> Jeszcze trochę i, i będzie kanał większy. Myślę, że wszystko pójdzie do przodu. Akurat teraz musieli zacząć pukać, ale mam nadzieję, że nie będzie Was to jakoś bardzo rozpraszać. Paweł Pająk Polo, obserwując ich podczas robienia filmów, czy podpatrzyłam coś, co sama zaczęłam stosować i czy otworzyli mi oczy na coś związanego z YouTube'em? Jak najbardziej, fajnie uczyć się od osób, które więcej osiągnęły jakby w tej materii i myślę, że zmiana sprzętu nagrywania na telefon, który właśnie tutaj jest przede mną, też była dobrą decyzją, bo mam go zawsze przy sobie, nie jestem ograniczona. Um, jest to bardzo lekkie w podróżowaniu.
Chociaż nie ukrywam, że w przyszłości chciałabym powrócić do aparatu, ale to chyba jak nie będę sama podróżować albo z kimś jakoś będę się dzielić tym ładunkiem, bo po prostu aparat plus obiektywy, mikrofony, baterie, gadżety to po prostu jest ciężkie do udźwignięcia. Albo jak będę decydować, że na przykład pół roku mieszkam w jednym kraju, pół roku w drugim i rzeczywiście mogę mieć ten sprzęt i jakby go tam przewozić z jednego miejsca do drugiego, to będzie okej. Na razie telefon wystarcza. Co do innych rzeczy, to oczywiście zawsze każdy mi da jakieś fajne wskazówki co do publikacji, czy do miniaturek, czy jakby no ogólnie co zawrzeć w tych vlogach, żeby, żeby to jakoś poszło. No i fajnie się wspierać. Co musi się wydarzyć, abyś wróciła do Polski na stałe? Jak długo jeszcze będziesz poza Polską? Ym, raczej nie planuję wracać nigdy do Polski na stałe. Może na jakiś okres czasu, gdyby to była jakaś na przykład dobra oferta biznesowa pod jakimś względem, że jakiś fajny projekt miałabym tam zrealizować, to czemu nie? Ja właściwie chętnie będę odwiedzać Polskę y, na wakacje, um, ale raczej nie planuję swojej przyszłości w tym kraju. Myślę, że jeszcze jest wiele miejsc do zobaczenia. Fajnie mieć bazę w Tajlandii, może to będzie jeszcze inny kraj. Naprawdę, ciężko mi to w tym momencie powiedzieć. Tutaj bardzo miły komentarz. Dlaczego jesteś piękna? Czy trzeba się z tym urodzić? Czy to specjalna dieta? Czy po prostu zrobiłam sobie operacje plastyczne w Tajlandii? Myślę o tym, żeby coś tutaj właśnie poprawić, chociaż ceny wcale nie są jakby tańsze niż robi się to w Polsce. Każdy myśli, że Tajlandia, no to tutaj wiadomo, za grosze wszystko może sobie popoprawiać na twarzy. Tak, na pewno jakiś botoks jest tani. Raczej tego nie planuję robić. Jakieś inne tam zmiany może w tym roku, wiecie, już mam swoje lata, więc jakby trzeba się trochę zakonserwować, ale to w sumie może Wam nawet o tym opowiem, jak się zdecyduję. Na razie nie mam nic takiego konkretnego w głowie, żeby tak na sto procent, żeby to robić. Co do diety, myślę, że często o tym wspominam. Staram się jeść zdrowo, jakoś mi to wychodzi. Coś tam ćwiczę czasami, czasami nie, bo ja wcześniej w ogóle byłam bardzo leniwym dzieckiem. Nie chodziłam na W F, a później nagle, jak byłam już dorosła, coś tam zaczęłam ćwiczyć i od razu zaczęłam mieć też kontuzję przez to. Więc to jest taki trochę dla mnie drażliwy temat, bo nie do końca jestem w stanie właśnie jakoś ćwiczyć tak mocno. Dobra, co do ćwiczeń, to może jak chcecie, to zrobię Wam osobny film, jakby ćwiczenia dieta. To teraz największy smaczek, bo chyba to pytanie się pojawia najczęściej. Czy szukam jakiegoś chłopaka? Czy mam chłopaka?
Mm, oficjalnie nie, nieoficjalnie spotykam się z kimś od jakiegoś czasu, ale jest to bardziej mój bliski przyjaciel stąd, ale nie planujemy żadnych podróży razem, czy przyszłości, czy czegokolwiek, więc ciężko mi mówić, czy to jest mój chłopak, czy partner, czy ktokolwiek. Po prostu jest jak jest yy, i w tym momencie raczej nie szukam kogoś nowego. Jak się zdarzy coś bardziej poważniejszego, to też jestem otwarta, ale w tym momencie jest mi po prostu dobrze w obecnej sytuacji. Więc przechodząc do kolejnej rzeczy, czy dam się zaprosić na romantyczne, romantyczną randkę bez podtekstów? Yy, I ogólnie, czy, czy można się ze mną spotkać? Yy, takie pytania dostaję właściwie codziennie od osób, które są w Polsce, albo planują wyjazd, albo są tutaj już na Phuket. Yy, w ten sposób na pewno nie będę się spotykać, yy, bo to jest dosyć jednostronne, czyli tak, mężczyźni, którzy oglądają mnie tutaj, myślą, że mnie znają, budują sobie jakiś tam wizerunek, ale jaka to jest korzyść dla mnie, że ja spotkam kogoś z komentarzy, z jakiejś wiadomości prywatnej, kto albo nie ma zdjęcia, ma jakiś tam ukryty profil, to ze względów nawet bezpieczeństwa ja tego nie robię, nie będę robić. Jeżeli miałabym się na to zdecydować, to, to na przykład, czekajcie, może bym zrobiła aukcję na, na cele charytatywne, że randka z Martą i bym albo coś gotowała, chociaż dobra, nie gotuję, albo bym się poświęciła, czy gdzieś kogoś gdzieś zabrała i później mogła przeznaczyć to na właśnie jakieś cele, ale w ten sposób nawet jak ktoś pisze, no to nie. <laughs> Nie robię tego. Dużo osób się też zastanawia, co mnie łączy z moją koleżanką. No to jest tylko koleżanka, więc trochę nie wiem, czy dziwne, czy nie dziwne są pytania. Chociaż czasami coś żartujemy, jak faceci chcą nas po prostu gdzieś wyrwać, zaprosić, to <laughs> mówimy, że jesteśmy razem, ale po prostu tak na żarty, że tak powiem. Kolejna sprawa, czy mam jakieś plany związane z rodziną, czy planuję mieć dzieci? Jeśli tak, to ile? Zakładam, że tutaj nikt nie ma jakby złych intencji co do tych pytań, chociaż myślę, że one są dosyć osobiste. No ja nie mam żadnych tam złych <laughs> doświadczeń z przeszłości, ale no są kobiety, które na przykład mają jakieś traumy, nie mogą mieć dzieci, starają się i jakby to w nich może wywoływać jakieś złe emocje, więc uważajcie czasami z takimi rzeczami. Ja osobiście mogę Raczej przyznać, że nie planuję mieć dzieci. Nie uważam, że to jest jakiś obowiązek kobiety i w ogóle, że trzeba iść taką drogą, bo to nie jest dla wszystkich. Ja nie czuję, że jestem gotowa na to i ktoś powie, dobra, jeszcze za parę lat zobaczysz, jak ci będzie zegar tykał. Nie, no ja mam zaraz trzydzieści jeden lat i właściwie nigdy nawet o tym nie myślałam, jak byłam młodsza, jak miałam partnerów na stałe przez parę lat, to nigdy ten temat się nawet nie pojawiał. I jakby wcześniej nawet nie byłam pewna, tak? Myślałam, o dobra, może rzeczywiście mój czas nadejdzie gdzieś tam koło trzydziestki, może coś poczuję, tak? Ten zegar biologiczny czy cokolwiek, jak to ludzie mówią. Ale zupełnie nie jest tak i, i im bardziej jestem, im bardziej jestem starsza, tym bardziej przekonuję się, że jednak to, to nie jest jakby droga dla mnie. Dużo było też takich wątków ludzi, którzy chcą mnie przekonać, że to jest jedyne e, szczęście dla kobiety i droga, którą może osiągnąć. Myśl... <laughs> Nie wiem, skąd takie właśnie są założenia, e, bo to jest naprawdę duże obciążenie, duże wyzwanie, żeby wychować dziecko, jakby poświęcenie. Więc jeżeli ja miałabym to robić, to na pewno muszę się na to zdecydować w ciągu jakichś tam kolejnych paru lat. Um, ale nie, raczej tak nie będzie. Jeżeli by się zdarzyło w przyszłości, to pewnie bym się teraz nie zastanawiała nad tym, po prostu byłoby to dla mnie naturalne. Ale myślę, że raczej w przyszłości zwierzęta mi wystarczą, jakieś sanktuarium, jakieś miejsce, gdzie będę się nimi opiekować. A, i też myślenie, że kto ci poda szklankę wody na starość, kto się tobą zaopiekuje, jest bardzo egoistyczne, bo nawet jeżeli są dzieci, to one mają swoje życie. Na, prawdopodobnie by mieszkały w innym kraju niż ja, więc e, i tak by się mną nie zajmowały. W, ja wychodzę z takiego założenia, że jakby po co kogoś obciążać. Po to teraz mam czas, powiedzmy te, nie wiem, trzydzieści lat więcej, żeby zadbać o swoją przyszłość, żeby pracować, że no jak trzeba będzie się mną zająć na starość, no to będę w stanie sobie kogoś zatrudnić, tak? A, a moje życie na pewno nie będzie nudne, bo znam osoby po sześćdziesiątce tutaj, tutaj, w sensie widzę, jak one żyją w aktywny sposób, żyją sobie blisko plaży, mają po prostu e, fajne życie, więc myślę, że coś takiego e, też będzie dla mnie. Czy zastanawiałam się nad założeniem profilu w tym serwisie takim, który się kojarzy jak dla dorosłych? Chociaż ja przejrzałam profile, które się tam znajdują i nie zawsze jest to content związany tylko z seksem. Ktoś Wrzuca filmy instruktażowe dla jogi, jakieś treningi personalne, diety, cokolwiek chcecie po prostu jakby dla swoich widzów taki content premium oferować, można tam to robić. Myślę, że jak ktoś sobie wyznaczy jakąś granicę, żeby nie przekraczać jakiegoś smaku, robi to w profesjonalny sposób, czemu nie? I tak myślałam, żeby na przykład zrobić takie zdjęcia bardziej artystyczne, swojego ciała czy coś. To nie jest nic złego, to jest to samo, co oglądacie na plakatach modowych w Top Model, też się ludzie rozbierają i robią sobie takie zdjęcia. Ja nie jestem modelką, więc no nie wiem, musiałabym zatrudnić fotografa, który jakby wie, jak to robić i jakby w ładny sposób. Też byłaby fajna pamiątka dla mnie, zachować taką sobie młodość na zdjęciach, um, ale aktualnie jakby jeszcze, no nie wiem, nie, nie poświęcam czasu na to, bo tam trzeba odpisywać tym ludziom i trochę nie wiem, kto tam przyjdzie. Nie chcę właśnie poświęcać się takiej energii, żeby ktoś tam chciał jakiś taki bardzo odważny content i pisał do mnie i za pieniądze chcia-, chciał, żebym ja mu coś wysyłała. Nie, zupełnie nie. Mm, otrzymuję takie propozycje też prywatnie na Instagramie czy gdzieś na innych y, wiadomościach prywatnych, więc y, dziękuję bardzo, nie ma takiej <laughs> możliwości. Wracając jeszcze do kwestii partnera. Kiedyś myślałam, że łatwiej będzie mi być z osobą, która też robi YouTube'a czy jakieś inne rzeczy swoje i tak się wzajemnie nakręcać. A co dziwne, spotykam właśnie facetów, którzy nie są w mediach społecznościowych. No i to jest takie trochę problematyczne, bo jak coś kręcę, no to tam gdzieś bez nich, albo jak się spotykamy, to też nie kręcę. Może jest to w jakiś sposób ograniczające, ale z drugiej strony warto też docenić jakby takie kontakty właśnie poza tym wszystkim. Więc jak będzie w przyszłości, nie mam pojęcia. Na razie jadę sama i planuję swoje podróże, o to się nie martwcie, że tam ktoś będzie mi przeszkadzał. <laughs> Więc jestem dla Was. To tyle. Mam nadzieję, że coś tam wyjaśniłam i podobał Wam się ten odcinek. Zostawcie łapki w górę i suby. Woohoo! Dzięki! Hej!